Witajcie. I dzisiaj poszukamy ludzi dla Okary. Najpierw znajdę jednego i zakończę odcinek, bo już mam sporo nagrane. Czekajcie. Tylko jak się do niego szło? Muszę sobie przypomnieć, bo tego questa... A, tam. No dobra, już wiem gdzie. Muszę na drugą stronę się dostać. No szybciej się zapisuj. Dobra. Aha, no super. Tak, wiem, gdzie są ci ludzie, ale jednego mam zawsze problem znaleźć, tego co jest w tej przy kopalni z pełzaczami. Zawsze mi trudno jest go znaleźć. Nie wiem czemu. O, rozpruwacz. Witaj. Śmieciu. Żeby mnie nie dziabnął, żeby mnie nie dziabnął. A, już nie mam szans. Ugryzą mnie. Na 100%. No super. A wiecie, w tym odcinku znajdę dwóch. Rakusa i Owena. O. I będzie na tyle. Będzie taki krótki odcineczek. No może nie krótki, jak to przedłużę. O, nawet mnie nie ugryzły. Rozpruwacze. Dobra. Tu jest gdzieś Owen. O, jest. Siemano.
Hej, ty! Masz może jakąś porządną wódę dla nieszczęśliwego górnika? Chcę się zapić w trupa.
Trzeba się najebać.
Masz tu flaszencję.
Dzięki, stary. Tego mi było trzeba.
Kim jesteś?
Bezdomnym górnikiem. Nazywam się Owen. Straciłem podczas wojny wszystko, co było mi drogie. Czekam, aż jakiś orkowy patrol zabierze mnie stąd i wyśle do pracy w kopalni.
Chyba mam lepszy pomysł niż wydanie cię orkom.
Ta? No to dawaj.
Przyłącz się do buntowników. Okara jest niedaleko stąd.
Okara? Ta, wiem, gdzie to jest. To stara kopalnia żelaza. Zawsze mi się wydawało, że jest zaczopowana.
Kopalnia w Okarze nadal funkcjonuje.
<laughs> To czemu ja tu wciąż siedzę na tyłku? W ramach podziękowań dam ci tę miksturę leczniczą. Mnie to świństwo i tak nie smakuje.
No, jeszcze 10 reputacji u buntowników. No to super, nie? Na zdrowie. Co ja chciałem? A, do Montery. Już jeden człowiek dla Okary jest.
I tak, z tym mogę mieć problemy w szukaniu też, bo kiedyś miałem, teraz też pewnie będę miał. Zapisik, tak. Dobra, a jeszcze wskoczę do Montery. Po jedną rzecz. Do alchemika, o to mi chodzi. Kto to? Bunto.
Naprawdę myślisz?
No, już myślałem, że to nie. O, tylko jeden strażnik? Tutaj trzeba 200 siły chyba. O, no i są miksturki. O, ratujesz mi życie, człowieku. Masz fiolki. Bardzo się z tego cieszę.
Ciebie to nie obchodzi.
Nie chce mi się iść. Dobra. Trzeba iść gdzieś tutaj. A, i tam gdzie był Mason. Mason, czy jak wy tam chcecie mówić.
Gdyby to było takie łatwe.
I to będzie gdzieś tam, gdzie ta krowa wtedy uciekła. No, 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 gdzieś tam. Kurde, już czasu nie mam. Dobra, jesteśmy tutaj. Czekajcie, mapa, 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 gdzie jest mapa? Kurde, już nie widzę nawet klawiszy, bo nie chcę mi się patrzeć, tak. Robię to. Aha, no dobra, to gdzieś tam trzeba będzie iść. Dobrze, ja idę? Czekajcie. No dobrze. No to bizony to nic mi nie zrobią. Teraz tak. Ho, ho, ho. Mapa, mapa, mapa. O Jezu, mapa. No dobra, jakoś tak. Gdzieś był tak pomiędzy górami. Na mapie. O, chyba tutaj na dole będzie to. Tak, ta charakterystyczna jaskinia. No, nie miałem problemów przynajmniej. To ta jaskinia, to ta. Tam na prawo jest posąg Beliara. O, miksturka. Sejwik.
No i ruszajmy. Oj, zatrzymałem nagrywanie, niechcący. Mam nadzieję, że to nie dużo ucięło. Dobra, rozmawiamy z Rakusem.
Oszalałeś? Nie tak głośno! Chcesz obudzić zmarłych?
Od kiedy to mały hałas ich budzi?
Zwykle tak nie jest. Ujmę to tak. Eksperymentowałem troszeczkę z prastarą magią.
Doprawdy?
Tak. I obawiam się, że straciłem kontrolę nad tym wszystkim. I teraz jestem uwięziony w tej jaskini.
O, 60 FPS-ów, no normalnie nie wierzę.
Byłeś dawniej magiem ognia?
Tak, <laughs> podobnie jak inni czarodzieje tej rangi. Jednak bez magii run dysponujemy ledwie cieniem naszej dawnej potęgi. Muszę dostarczyć ważne znalezisko z tej jaskini do klasztoru w Nordmarze.
Powiedz, co zrobiłeś?
Wchłonąłem mroczne sztuki magiczne pradawnych. Chciałem nauczyć się przywoływania ożywieńców. Niemal udało mi się osiągnąć cel. Poza jednym drobnym szczegółem.
Co poszło nie tak w twoim eksperymencie?
Pozwoliłem sobie na konszachty z pomiotem piekielnym i teraz stałem się jego częścią. Jestem więźniem własnej głupoty. Jeśli spróbuję opuścić tę jaskinię, martwi mnie powstrzymają.
Gratuluję inteligencji.
Buntownikom z Okary przydałaby się twoja pomoc.
Mówisz, że potrzebują mnie rojaliści? Hmm?
No.
Pokaż mi swoje towary.
O, dawaj te mikstury. O, masz fiolki, człowieku. Ratujesz mnie. Ty, masz ten śmieć. Łuków nie potrzebuję. Jakąś tarczę miałem, o nawet dwie. To za ile idzie? Trochę więcej. Ale nie opłaca.
Wyprowadzę cię stąd.
Sądzisz, że ci się uda?
To się okaże.
Ha!
No dobra, <laughs> spróbuję, ale będziesz mnie osłaniać, prawda?
Biegnij, starcze.
Niech nas Innos chroni, już nadchodzą.
Kocham te, to się okaże w wykonaniu bezimiennego. Podoba mi się to. <laughs> To się okaże.
Tak, jeszcze sobie przeczytamy.
Już to wiem.
Oż ty, staruchu, wyczytałeś wszystko z tej księgi.
Sam się o to prosiłeś.
Ciachu, ciachu. Nie jest to trudne. No co ty robisz? Aj, aj, aj. No. Ktoś tu chyba nie miał mutacji. <laughs> Dobra, dasz sobie radę chyba z tym zombiakiem. Chrząszcz. Wąż. Chrząszcz. Węsze. <laughs> Węsze, tak. Tak, przy okazji.
Beliarze, daj mi moc życiową.
Dawaj HP albo wpierdol. No, już mamy sporo życia. Teraz mogę iść na pustynię spokojnie, bo mam sporo życia. Nie będę teraz dużo mikstur zużywał przynajmniej. No gdzie on jest, no? Ten stary cep. No tutaj stoi. Dobra, gadamy z nim tutaj. Albo nie, dobra. Wyprowadzę go. Bo jeszcze zostanie tutaj i co? <laughs> Zginiesz. Nie dzisiaj. Udało się!
Udało się! Jestem na zewnątrz.
Wow.
Twoi ożywieńcy nie przeszkodzą już nikomu w niczym.
Chwała Innosowi! Udało się nam!
Tak.
Przysięgam, że nigdy już nie popełnię tak wielkiego błędu. Dziękuję ci, obcy. Przyjmij to ode mnie.
Wow.
Opowiedz mi o swoim odkryciu.
To ognisty puchar. To niezwykle ważne, aby został dostarczony moim braciom w Nordmarze.
Zaniosę twój ognisty puchar do klasztoru w Nordmarze.
Tak, proszę, oto on. Jestem zbyt słaby, aby wyruszyć na mroźną północ. Mam nadzieję, że tobie wystarczy sił.
Tak, chcesz się wymigać. Ty leniu.
Okara jest niedaleko stąd.
Słyszałem o niej. Raczej nie będziesz musiał mnie prowadzić. Dość dla mnie zrobiłeś. Nie martw się. Odnajdę Okarę. Raz jeszcze dziękuję za pomoc. Innos z tobą.
Bóg zapłać. Dobra. To co teraz będziemy robić? Do Okary. No teraz pójdę po myśliwych z koło Silden. Oni też są do Okary.
Skoro mowa o ludziach,
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
mag ognia Rakus chce się do was przyłączyć.
Świetnie. Brakowało nam maga. Będzie to mile widzianą osobą.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobra robota, przyjacielu.
Chce się do was przyłączyć poszukiwacz złóż, niejaki Owen.
Gdyby to było takie łatwe.
Więc sprowadź go tutaj. Dobra robota.
Tylko przestań się
Dobra. Na Quest Packu czwórce ten kowal ma projekt na zbroję z płytek pancerzy pełzaczy, chyba tak to się mówi. I z tego co kojarzę, to ten pancerz dodaje 70 do wszystkiego. Albo 70 do wszystkiego, ale do tych magicznych daje po 10. Coś takiego. Jest bardzo dobry, jak dla mnie.
Rozmawiałem z królem.
Naprawdę ci się udało? Doskonale, przyjacielu. Powiedz, jak najlepiej możemy służyć Rhobarowi?
Najlepiej będzie, jeśli na razie zostaniecie tu, w Okarze.
Dobrze, będziemy czekać. Za króla. Proszę, nagroda za dobre wieści.
Tak, super. A, ty już nie masz kasy. To się tak na mnie patrzycie. Teraz, no to pójdziemy do Silden. Znaczy jeszcze nie będę robił żadnych tam zadań w Silden czy coś. Tylko po tych ludzi.
Pomyśl o tym.
Ale tak, zaraz zobaczymy.
Gdyby to było takie łatwe.
Jak ja stoję... A, no to jeszcze trochę mam czasu. Najpierw zapiszę. To ja zapiszę i zaraz do was wracam, bo jeszcze muszę wyjść na chwilę, więc zaraz będę.